Do aktywności fizycznej. Dziś o bieganiu w różnych warunkach atmosferycznych, w szczególności w zimie.
Pewnie wiele osób zastanawia się, czy można biegać w zimie, albo jesienią, albo w deszczu. Oczywiście tak. Biegać można o każdej porze roku, bez względu na śnieg, mróz, deszcz czy wiatr. Tak naprawdę liczą się tylko i wyłącznie chęci i motywacja. Najtrudniej jest się zmobilizować, ale jeśli zmobilizujemy się właśnie w takich nietypowych, złych warunkach, mamy dużo większą satysfakcję z treningu. Wbrew stereotypom, bieganie w zimie jest zdrowe, co potwierdzają lekarze.
Bieganie w zimie jest zdrowe. Kiedy w zimie przebywamy częściej w zamkniętych pomieszczeniach, można pobiegać, żeby dotlenić swój organizm. Bieganie hartuje. Taki systematyczny trening zimowy wzmacnia nasz układ immunologiczny. Rzadziej chorujemy, a jeśli dopadnie nas jakaś infekcja, to kończy się najczęściej na lekkim przeziębieniu.
Wiadomo, że zimą przeważnie biega się po śniegu, ewentualnie po nierównej nawierzchni. Wtedy receptory otrzymują pewne informacje, pewne bodźce.
Biegając w zimie, to nasz organizm się wzmacnia, jesteśmy bardziej odporni i na choroby, wiadomo. Więc takie bieganie w zimie też jest właśnie ważne, nawet lepsze niż bieganie w lecie.
Zimą wykonujemy bardzo dużo biegania, bardzo dużo sprawności, która nam potem procentuje w sezonie letnim. Bieganie na przykład w większym śniegu, w dużej ilości śniegu, brodzenie po tym wzmacnia bardzo mocno nogi. Jest to naturalna siła, tak jakbyśmy wykonywali to na siłowni.
Łatwiej jest biegać, jeśli jest temperatura w okolicach 0 stopni. Ale jeśli mamy motywację, chcemy pobiegać i jesteśmy odpowiednio ubrani, to taka forma aktywności fizycznej, z takiej formy aktywności fizycznej nie musimy rezygnować.
W zimie bardzo dużo czasu spędzamy w zamkniętych pomieszczeniach. Mamy też dużo mniej możliwości przebywania na słońcu. Żeby zapobiec jesiennej czy zimowej handrze, warto wyjść na dwór, na świeże powietrze, pobiegać, dotlenić się, wtedy na pewno będziemy mieć lepszy nastrój i nie będzie nam grozić właśnie taka zimowa handra.